Mówiłem, widzowie, w wcześniejszym odcinku, że dzisiaj nie otwieramy jednej paczki, tylko trzy, więc jesteśmy dalej, tylko że otwieramy drugą paczkę. Dobra, jest wszystko, a więc to już odkładamy i bierzemy się za to. I otwieramy to. O kurde, no. Kolega mister Try, czy jest tutaj pan? O kurde, jak to się ciężko wycina. Widzowie, gdybyście tutaj byli i wy, gdybyście wy to próbowali wyciąć, to by to było tak ciężkie, dlatego wyciągamy go od spodu. mister Try, chyba nie masz szczęścia. O kurde, trzeba to całe zniszczyć. mister Try zaraz się tam zniszczy. W ogóle. No i co mówiłem, że się zniszczysz, mister Try? mister Try, dobra, już jesteś. Eee, co mi tu zabieracie z Splankiego kartki? No, a więc... Dobra, mamy tutaj kolejne, więc otwieramy drugą. Wow, fajnie to zrobili. Dobra, mamy już dwa, więc otwieramy trzecie. Dobra, otwieramy. Dobra, mamy tutaj, więc otwieramy czwarte. I zobaczmy, co to będzie. What? O. Dun, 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 No i teraz już mamy ich tutaj wszystkich. A więc dajemy. Do widzenia widzowie, nara! Mówiłem widzowie w wcześniejszym odcinku, że dzisiaj nie otwieramy jednej paczki, tylko trzy. Więc jesteśmy dalej, tylko że otwieramy drugą paczkę. Dobra, jest wszystko, a więc to już odkładamy i bierzemy się za to. I otwieramy to. O kurde, no. Kolega mister Try, czy jest tutaj pan? O kurde, jak to się ciężko wycina. Widzowie, gdybyście tutaj byli i wy, gdybyście wy to próbowali wyciąć, to by to było tak ciężkie, dlatego wyciągamy go od spodu. mister Try chyba nie ma szczęścia. O kurde, trzeba to całe zniszczyć. mister Try zaraz się tam zniszczy. W ogóle. No i co mówiłem, że się zniszczysz, mister Try? mister Try, dobra, już jesteś. Eee, co mi tu zabieracie z Splankiego kartki? No, a więc... Dobra, mamy tutaj kolejne, więc otwieramy drugą. Wow, fajnie to zrobili. Dobra, mamy już dwa, więc otwieramy trzecie. Dobra, otwieramy. Dobra, mamy tutaj, więc otwieramy czwarte. I zobaczmy, co to będzie. What? O.